Hejka, hejka. Witam ponownie. Witam ponownie z mokradeł, z bagien. Z takiej pięknej, niewielkiej rzeczki. Udało mi się jakimś cudem tutaj dotrzeć, chociaż e, e, no, całe buty mam w wodzie. E, nogi mokre, ale jest dosyć ciepły, fajny dzień. Także nie ma się co przejmować. E, tradycyjnie będę próbował wydłubać jakieś, jakieś kropeczki, jakieś pstrągi. Fajny, fajny dzień, pochmurny, taki pstrągowy. E, idę w górę, będę szedł w górę rzeczki. Mam nadzieję, że rybki będą już bardziej aktywne niż ostatnio. Ostatnio tak bardziej łowiłem na przytrzymaniu, pozimowo tak bardziej. Zobaczymy dzisiaj. E, mam nadzieję, że uda się coś złapać. E, do zobaczenia przy rybce. Na razie to tyle, hej. Jest tu naprawdę pięknie. Tutaj może być jakiś kaban w tej wodzie. Fajna woda trącona. Puszczaj. O! Tam właśnie, tam. Idę w górę, ściągam z prądem. Ale fajne miejsce. Ale szybko nie zwijam, staram się zwijać dość powoli. Tak to nie bardzo, kurczę, zaczepi mi się tu chyba. Staram się zwijać dość powoli. O właśnie tam. Śmierdzi kabanem w tej rzece w każdym razie. Aj, za blisko.
No, tak to nie. Tak to na pewno się nic nie złapie. Tam by mogła rybka stać, ale te krzaczory mi przeszkadzają. Ale spróbujemy tak. O, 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 o. Tam jeszcze dalej by się przydało rzucić. Wtedy przynęta mi spłynie tam pod, pod tą drugą stronę. Aj, źle, za krótko. O! O, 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 właśnie. Jeszcze, kurczę. Kurczę, coś mi się tu splątało znowu. U, to był fuks.
Ale mamy pięknego pstrąga. Ale mamy pięknego kabana. Już. A, piękny. Piękny kaban. Piękny kaban, patrzcie. No i poszło. Rybka wypuszczona, troszkę nieporadnie, uciekła mi z rąk, ale szczęśliwie odpłynęła na pewno. Długo jej nie trzymałem, jedno zdjęcie szybkie. Jest piękna kolejna ryba tej wiosny, także jestem mega zadowolony, mega szczęśliwy. Jeszcze wczesna godzina, a tu już taka fajna ryba. Eee, także super, idziemy dalej. W końcu udaje się coś złapać w górę rzeki. Rybki jakby bardziej aktywne. Próbuję dalej. O, jest ryba. Ale nieduża. Nieduża rybka tutaj stała. Tak myślałem, na tej prostej tutaj może tutaj coś stać, ale rybka była mała. No jest. O, nie taka mała. Fajna ryba. Kurczę, to już silne. Dosyć fajna rybka. Mam ją. No fajny. No fajny rybeczek. Myślałem, że mniejszy, a tu proszę. Udało się. Jest. Super. Taki trzydzieści pięć, trzydzieści parę. Fajny już. Do wody. Zaraz sobie popłynie na pewno. Długo go nie męczyłem. Patrzcie, jaki fajny. Już taka fajna rybeczka. O. Nie ma. Zniknęła. O, i mamy słoneczko. Nie wiem, czy to dobrze. Nie wiem, czy to dobrze, ale wyszło słońce.
A chyba na chwilkę. Chyba na chwilkę miał to być raczej pochmurny dzień. Raczej taki pstrągowy bardziej. O kurwa, ale tutaj to jest bagno, ja jebi. O, kurwa, jaki rów był. Oj, tam trzcinka jest jakaś. No nie chce się pokazać rybeczka. Nie chce się pokazać rybeczka, może dlatego, że coraz bardziej pokazuje się słońce, nie wiem. O, jeszcze dalej tam. Za tą trzcinkę, tam leży taka trzcinka. Powoli, powoli. I nic. No idziemy dalej, tam fajny łuczek. Tam dalej fajny łuczek, fajne bagna. Próbujemy. Słuchajcie, zjadłem sobie kanapeczkę. Nawet dwie. Jeszcze popróbujemy, ale niestety od czasu, od czasu, kiedy pokazało się to słońce, no jest fajnie, dosyć ciepło. No ale niestety ono mi chyba nie pomaga, to słoneczko. Chyba mi nie pomaga. Niestety nic się nie dzieje. Miejsca fajne.
I cisza. Nie wiem, muszę zmienić przynętę. Będę tu powoli wychodził z tych bagien, z tych mokradeł. Zmarzłem trochę, szczególnie w stopy. Zrobiło mi się teraz zimno, mimo tego, że słońce świeci. Zerwał się dosyć silny wiatr. Nogi po kolana mam, e, mam mokre. Także zrobiło mi się dosyć, dosyć zimno. Będę więc się powoli zwijał. E, nad ranem, no może nie tak nad ranem, to chyba była dziewiąta czy dziesiąta. Udało mi się złapać fajną rybę, e, fajnego pstrążka, myślę w granicach czterdziestu pięciu centymetrów. Także mimo tego, że ilościowo było, było, znów, nie, było znów kiepsko, to, to dzień uważam za udany. E, zadowolony, mogę wracać do domku. E, mój urlop wczesnowiosenny niestety dobiega końca. Udało się złapać parę fajnych ryb, także jestem zadowolony. Następnym razem pewnie, pewnie przyjadę w maju, mam nadzieję. Także na dzisiaj to tyle i do zobaczenia. Hej!